Dobra. Siemanko, jesteśmy na Sopockim Molo. Planujemy znaleźć tutaj coś ciekawego. Ogólnie jest bardzo chujowa pogoda, pada deszcz. Jest o, o tyle dobrze, że jest ciepło, ale co z tego, jak jest mokro. Lepiej by było, jakby było zimno, ale sucho. No a mamy plan dojść do końca molo, zebrać kilka Pokemonów, wrócić się na Sopot, coś tam jeszcze złapać. Może wykluć jakieś jajeczko, być może ewoluować jakieś Pokemony. Także
I uniknąć pań z palasorkami, no.
no i uniknąć e, pani, panów, którzy namawiają do pójścia do klubu ze striptizem. No, bo, bo my tylko na Pokemony, no, rozumieją. No, mówią, nie, ale przecież to nie problem, może pan tam wejść. No tak, będę łapać Pokemony w klubie ze striptizem. Oczywiście. No, ogólnie jestem z Mateuszem. Mateusz to mój tata.
Nie jestem twoim tatą, chciałbyś.
No dobra, to tylko mój kolega. Lecimy po te dwa Pokemony, bo oczywiście chcę uzupełnić Pokédex w jak najbardziej możliwy sposób.
Przecież wiesz, w sumie jakbyśmy poszli do tego klubu ze striptizem i byś wam łapał te Pokemony z włączonym A R-em, to, to mógłbyś sobie publikę zaskrobić, zagarnąć.
Bez kitu to jest myśl. Może po prostu pójdziemy do tego klubu ze striptizem i odpala erkę i będziemy łapać Pokemony. No to może wtedy od razu live'ik z tego by powstał. To w sumie byłoby nie kiepka pomysł. Ciastko za dziesięć złotych? Zamknięte. Nie zjem. Ogólnie to myślałem, że tu będzie pucha, a już minęliśmy sporo osób. I uwaga. Uwaga. Jak to Megi jest mój pies. Przysięgam. Ludzie, to jest Megi. Megi to mój pies. Dobra, złapiemy go. Albo i nie. Nie podkręcam Pokebali, bo mam mokry ekran i się ślizga palec i nie łapię dotyku niestety. No nie, no. Dobra, bardzo ładnie, właśnie przez przypadek wcięło mi się zdjęcie <laughs> profilowe pewnej osoby. Od razu lajkujemy. Osoba ta jest niestety na naszym odcinku. Pozdrawiamy ją serdecznie. Zdjęcie profilowe Kamili Gałkowskiej, ale podejrzewam, że to nie ona, bo raczej to jest jej koleżanka. O i w ogóle, ej, tam umarł wieloryb jakiś. Tam coś, tam coś nie żyje, patrzcie. Hej. Halo.
Halo.
Stwierdzam zgon przez śmierć.
Zgon przez śmierć. Ej, te mewy nie żyją. To nie mewy. Co to jest?
Łabędź, no.
No łabędzie?
Łabędzie.
One śpią.
No śpią.
Halo, łabędź. Pobudka.
A jak on tak wejdzie głowa do wody, to się utopi.
No właśnie, on nurkuje poprzez utopienie. Dobra. Złapaliśmy czy nie złapaliśmy? Dobra, jest. Także ludzie, jeżeli chcecie być na YouTubie, to zapraszam do snapowania, na pewno was, was pokażemy. I ogólnie Houndour fajny, fajny, podoba. O kurwa! Że tak powiem brzydko, nie dość, że wykluje nam się jajko. Ale tam ptaki lecą kluczem na górze. No nie bardzo, nie, nie bardzo. Jak na pięć kilometrów to nie bardzo. No na chuj mi taki Gastly. To mamy tu trochę Pokemonów. Najpierw Pokestop. Nic. Teraz coś, czego nie mam. Nie Pokestop. Czyli Dodrio. Dobra. Lecimy, bardzo mało C P, dam mu maliniacza. Biorę Great Balla, żeby było szybciej, spróbuję podkręcić, ale no jak widzicie, to mi się ten Pokeball kręci w miejscu, czekajcie. Spodnie o telefon, żeby spodnie nie były suche. Dobra, nie, pierdolę. Rzucam. Trzymam kciuki, trzy, dwa, jeden. Ujebany. Dobra. Do osiemdziesięciu ośmiu razy sztuka. No i te łabędzie mnie niepokoją, tak śpią. One... Nie, ja je muszę ostrzec. Ostrzec, bo tam, tam w oddali są jacyś niebezpieczni ludzie, wygląda jak kłusownicy. No kurde, co za... Dobra, no, no niestety.
To już złap go w
Leci Ultra Ball. Najsik. Wierzę, że zostanie złapany. Jak nie, to, to chyba uciekam. Pa, co kutas. Ja nie jestem dobrym trenerem, się strasznie denerwuję, bo może bym się nie denerwował, gdyby nie padała. Tu... O, złapaliśmy! Kocza, mam. Dodrio, Dodrio, mamy sześćset dziesięć expa. Re-, rejestrujemy go w moim Pokédexie. Tak, kolejny, kolejny do kolekcji. Proszę Państwa, emocje jak na grzybach. Także tak patrzę i nie dowierzam i chyba nie chcę tych Pokemonów, gdyż ponieważ, uwaga, Mateusz skacze. Nie kradnij tych kłódek, ja ci mówiłem, że do piwnicy ci kupię, dobrze? Jest
Ale to jest tyle żelaza na złomie strasznie.
ogólnie, no to tak jak widzicie, morze, polskie morze, Bałtyk. Nie widzicie, bo jest ciemno, ale... Dobra, wracamy się i idziemy jeszcze w stronę Monciaka, to znaczy idziemy tam do centrum, gdzie zapraszają na dziwki. Może coś uda nam się nagrać. W sumie to mogliśmy nagrywać od początku.
No mogliśmy, No i tak powinieneś mieć jakieś pół godziny. Będzie z czego wycinać.
Nic nie będzie wycinane, wszystko na żywo. Wrzucamy jak leci. Martwi mnie to, że będę... <laughs> jedna osoba będzie na naszym odcinku i to jest chyba trochę niemiłe, bo to zdjęcie jest dość śmieszne, ale alkohol plus filtry na snapie robią swoje. Tak myślę. Także, dobra, głupich, dość głupich żartów. Rozładował mi, to znaczy rozwiązał mi się but. To nic. Ej, no już, już, już mi w ogóle dotyk nie klei. Muszę iść po cheerleaderkę. Gdziekolwiek ona jest. To muszę po nią iść. Ona jest tutaj. Tutaj, dobra, od razu na wyjście. Idę po cheerleaderkę. I chciałbym jeszcze... Jeszcze chciałbym konia jakiegoś albo żyrafę. Czekajcie, zawiążę buta. O kurde, sznurówa mokra. Dobra. Idziemy. Szkoda, że nie mogę robić pauzy, bo bym pauzował. Jak wiążę buty i byłoby na pewno super. W ogóle to wrzucam. Wrzucam. No, co jest? Ach, ten dotyk deszczu. Wrzucam jajeczko dziesięciokilometrowe na inkubator. Dwójki bym chciał wykluwać, bo teraz dwójki się opłaca wykluwać. Piątki to gówno. Dobra.
No ja miałem ostatnio fajnego luta, przecież z dziesiątek co prawda.
No dwójki, dziesiątki są całkiem spoko, ale piątki tak, no nie bardzo.
Przy moim ostatnim graniu to wyklowałem te dziesiątki chyba przez dwa miesiące.
No, kolega dwa miesiące wykluwał dziesiątki. Trafił Onixa i co jeszcze?
Pozdro. Onixa trafiłem i trafiłem ee, Dratini, ale w sumie to...
Ale na Dratini miał dwadzieścia osiem cukierków, to tak nawet worth jest, bo zawsze można zrobić potem z tego Dragonite'a. No, także wyścig z czasem, mam trzy minuty i potem będzie gonić mnie gaz. Jak w H jeden Z jeden, a muszę uciec z molo, idę na N. No, zostało dwadzieścia pięć osób, musimy wszystkich wstrzec. Ej, czekajcie. Patrzcie. Patrzcie, Pokemony. E! Kici, kici, taś, taś!
Do lwa, kurwa, do lwa.
A one jakieś są ten, ciapate. Chyba się niedawno wykluły z jajek.
Co to są imigranci?
Tylko białe łabędzie, biało-czerwone. Tylko i wyłącznie. Dobra. Wracamy. Wracamy na Pokemonki. Witamy po krótkiej przerwie.
Ej, bo oho! Oho, coś tutaj. Ja tu przejąłem tego. Ja tu przejąłem tego Jima i ktoś tutaj dostawił jakiegoś Pokemonka swojego, także tylko czerwień. Bieli czerwień. No nie mam miejsca, muszę muszę te swoje Pokemony powy-, powywalać do doktora Oka.
No narządy, dla profesora.
No narządy właśnie tam teraz on je mieli w tym momencie. No i zmielamy narządy. Bierdy nie łapie, P J'a nie łapie. W sumie tu, tu chyba nic na to nie łapie. Nie, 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 no nie. Nie łapie. Idę po cheerleaderkę. Niby nie jest zimno, ale jest zimno. To znaczy mokro w ręce i trochę powieje wiatr i jest już zimno w łapy. Gorzej niż na mrozie. No nie będę narzekać. O.
No, no właśnie to robisz, narzekasz.
Nie narzekam.
Narzekasz.
Mówię ludziom, jak jest. Tam jest Grand Hotel. Ktoś tu idzie. Obawiam się, że możemy dostać. Możemy dostać w pierdol, ale ja jestem czarnym jeźdźcem i mnie nikt nie pozna. Dobra. Minęliśmy. Strasznie się stresowałem. Ale to nic, to nic, naprawdę to nic. Dobra, wychodzimy z mola. Poziom, poziom morza w godzinie dwudziestej drugiej trzydzieści siedem drastycznie spadł. Jest bardzo, bardzo mało wody. Ktoś ukradł.
Rusika. Nie, no dobra, dość tych rasistowskich i ksenofobicznych żartów. Bo to nieładnie. No to serio jest dziwne.
Dobra, jeszcze tutaj jakiś Gengar jest, widzę w, pokes-, w tym, w gymie. Niebieski. Można by było go potłuc, ale nie dziś, chyba nie dziś. Wracamy do, do auta. Nawet nie wiem, gdzie je zaparkowałem. No, w sumie wiem.
Ja robię więcej też.
Wiem, ale jak ja muszę ominąć te wszystkie zaproszenia na striptease, bo się trochę wstydzę.
Jeszcze powiedziałeś, że przyjdziesz, jak będziesz wracał i zapamiętają.
Właśnie, jeszcze powiedziałem, że sto procent wejdę, jak będę wracać. To za-, jak mnie zapamiętają, wezmą mnie, zaciągną na siłę. Także dlatego będę miał włączone ewentualnie przednie i tylnie kamery. Jakiekolwiek nagrywanie. O, idę pod dach, mamy tu daszek, idę pod dach.
Gdzie ta twoja cheerleaderka jest?
Słucham?
Gdzie ta twoja cheerleaderka jest?
Moja cheerleaderka jest gdzieś tutaj wokół. O! To nie ona. Coś się pojawiło, ale to nie ona. Nie, nie chcę ciebie. Ty już jesteś dla mnie nikim. Jest cheerleaderka, tylko patrzcie. Kręcę pokę.
Biorę. O, tam jakieś lodowisko, ale już chyba nie działa. U, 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 u. Machaj dla mnie łapką. Jak ona ma tysiąc dwieście C P, to jest, ona jest szalona jakaś. Biorę na nią najlepsze pokebole ever. Łapiemy, oby nie spierdzieliła.
Echa, chętna czy liderka była.
Jest, mamy ją, będzie tańczyć w, w moim pokedeksie. Uwaga, uwaga, uwaga. Ty, ty, ty. Ale super. tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt dwa C P. tysiąc dwieście to cały chuj, ale waży czterdzieści pięć kilo, czyli tak taka zgrabna, nie ma brzuszka. Ej, idziemy teraz po, po, po Patronusa Harry'ego Pottera.
A gdzie on jest?
Tutaj.
Czyli musimy gdzieś odbić tych ktoś poważnie.
W lewo.
Dobra.
To dobrze, ominę, ominiemy te wszystkie kluby ze striptizem.
I potem nie trafimy do samochodu, to jest dobry plan.
Trafimy, bo ja wiem, wiem jak trafić. Pok- bo zapisało mi w mapach. iPhone z iPhone taki piękny. Znacza tam, gdzie zaparkowałem auto. Ej, słuchajcie. Słuchajcie, ogłaszam konkurs. Konkurs na górę parasolki. Proszę napisać w komentarzu, chcę to parasolkę. Rozlosujemy jedną taką nagrodę dla widza. Kurde, wlazłem w wodę. Mam mokry stóp. O, sopocka rybka. Tu jest całkiem nawet smacznie, ale, ale jadłem tylko raz i nie jestem pewien, czy mogę polecić to w stu procentach. Jest fajnie, bo nie wieje i nie pada. Nagle przestało padać, albo po prostu nie wieje i dlatego zdaje mi się, że pada mniej. Ej, bo mi się nie chce kręcić te kółko. Jak kręcę śmigłem, ono nie działa. Co za gówno. W ogóle to... A nie, zadziałało. No jak jakiś rybak. No ale chciałbym jakiś item dewolucji. Niestety nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Można by było w prawo odbić, bym pokręcił, dobra?
Dobra, wyjdziemy.
Tu na kościele jakimś widzę.
Będziesz kręcił na kościele? Z liderką? Czy z księdzem?
Będę, krę- będę kręcił na kościele z cheerleaderką. Nie, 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 księdzy ja nie lubię.
Dobra.
Księża to nie są dobrzy ludzie. I... A może i są dobrzy.
No nie oceniajmy.
Ej, no, bo mi, wiecie, jeleń uciekł.
Jak to ci ja?
No jeleń pokazało, że nie ma jelenia. Ja się martwię, że on właśnie już skończył tam stać.
O.
Się wystraszył nas troszeczkę. Kurde, no nie fajnie.
Czyli jak zwiedzać Sopot. Jutro może nagramy coś w Gdańsku albo w Gdyni.
Ja się muszę na egzamin uczyć.
No ty tak, ja na W F. Kręcę, kręcę, kręcę. Mam ręce, to kręcę. Ej, chyba koń nam uciekł, to znaczy jeleń.
A może to jest ten jeleń, co w domu go mam. Co ty z niego pijesz? I on się przestraszy, że znowu będzie z niego pił.
A, to jest ten jeleń od Jägermeistera, tak?
Tak.
<laughs> Kurde, ej, jest. On jednak nigdzie nie uciekł. Jak to jest ten, Rudolf? Pff, potężny zwierz. Rudolfie, mam cię. O kurde, coś kapnęło mi z drzewa na telefon. Zawsze to do Pokebola, prawda?
Dokładnie.
No kurczę. I psa mamy, i renifera, już cały zaprzęg.
Ale co pewnie, no potężne ci powiem. Idziemy gymu nim przejmować.
Bardzo mocny Pokemon. Pewnie I V sto procent. Ej, tu już chyba, tu już chyba nic nie ma. Jeszcze podkręcimy te pokestopy i możemy wracać. Do maka na kurczaka. Ej, ale serio się dygam tych stripteaserek.
No to pójdziemy jakoś tutaj bokiem, tu.
Bokiem? A ja, ja nie wiem, czy tak można.
Gdzieś bokiem. Można, pójdziemy w jakąś ciemną uliczkę.
Można. Dobra, tu w prawo. Ciemno. <laughs> A, to tam też mogło być. Tam, tam podchodzimy tylko. Dobra, idziemy w prawo.
O.
Podchodzimy tylko i... No jak nie macie zamiaru pić w klubie, to my tu możemy wam wódeczkę skołować za pół darmo. Promotorzy, kurde.
Nawet za darmo jakąś można dostać.
Nawet, o, no coś to mówił, że za darmo. Potem druga mówi, że oprócz pięknych pań mamy piwo z kija, tak? czterdzieści złotych i pijemy w opór.
Tak, nawet wódkę możemy, płacimy czterdzieści dziewięć i pijemy co chcemy i ile chcemy.
To taki, o, prawie że jak open bar, nie? Ale all inclusive, kurde.
Dokładnie.
Tylko że za, za pięćdziesiąt złotych ja coś czuję, że potem <laughs> wsypują tabletkę gwałtu do drinka i elo.
A potem patrzysz, a na karcie pusto.
No, także... No, nie, nie bardzo mi po drodze. A trzecia pani to nie wyjechała nam z alkoholem, ani tylko od razu podeszła i mówi: drodzy panowie, chcecie popatrzeć na piękne półnagie panie i stripteaserki? I ja, ja twardo wtedy powiedziałem nie. Nie powiedziałem czemu. Nie powiedziałem też, że mam dziewczynę. Powiedziałem nie, bo jestem na Pokemonach i ona wiedziała, że jestem na Pokemonach.
No są sprawy ważne i ważniejsze.
No, są sprawy ważne i ważniejsze, dokładnie. Obawiam się, że tymi ślepymi uleczkami to możemy tutaj nie wejść. Dobra, lecim gówną. Że tak powiem brzydko, lecim gówną. Ale bym chciał przejść na drugą stronę.
Potem to wrzucisz w internety i dostaniemy mandat.
<laughs> Nie, bo nie widać, że przeszedłem przez przejście.
A, ale to ja nas spaliłem.
Tak.
To się wytnie.
Ja nie będę nic wycinał, bo ja nie umiem wycinać.
Bo nie umiesz.
Ogólnie to krople deszczu na obiektywie, także pokażemy jeszcze co nieco z Sopotu. Jakby ktoś nie był albo był. Ja to nawet tak naprawdę nie wiem, gdzie ja jestem, to znaczy wiem, ale zbyt często tu nie bywam. Bo ja tak naprawdę z Podlasia tu na Pokemony przyjeżdżam, tak nie mam co robić rano, to a jadę na Poksy do Sopotu, słyszałem, że dobre. sześć godzin w to czy we w to.
Aha, ale tutaj to można tak ładnie, nie? Redukcja, gaz w opór. Ludzi powkurzać w tym tunelu.
Tak, tutaj napisał Karol, a nie będziemy czytać, co napisał. A, już chyba wiem, co odpisał, bo walnął swoją bejcą chyba, zniszczył lampkę.
No ciekawe, czy walnął w kogoś, czy...
Czy ktoś w niego.
Czy ktoś w niego, no tak.
Dobra. To ja mam pomysł. Już, że jesteśmy praktycznie na głównej ulicy. Odpalam kamerę, wyłączam poksy i zobaczymy, ile osób jeszcze.
Wyłączasz, mówisz. Masz wyłącznik, to wyłączasz.
Nie, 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 bo to Pokemony to się, to się inaczej robi z Pokemonami. Ej, czekaj. Jednak nie, bo...
Coś dobrego masz.
Nie, nie mam coś dobrego, ale wyrzucam Biedronkę.
O.
Biorę.
A ja nie mam tego pająka.
Bo ten pająk nie jest dla dzieci. Dobra, on jednak chce nam uciec. Dobra, nie, nie, ja go... Ale nie, on ma dużo C P, ja go biorę, raczej dużo, no wszystkie...
To malinę mu zapodaj.
Wszystkie malinę? <laughs> Ja mogę zrobić malinę.
Malinę.
Wszystkie miały około dziesięć, piętnaście, sześćdziesiąt do stu dwudziestu max C P te pod blokiem. Na ośce.
Czemu tego masz, a ich nie ma?
Bo nie wiem, ty masz ciągle rozładowany telefon.
No to grubo.
Ty nawet jak jedziemy na Pokemony, to G rozładowujesz. Dobra. Także jesteśmy na tym głównym deptaczku. Ej, ale nie widzę tych promotorów.
Nie, zawinęli się.
Chyba zawinęli.
Nie, stoją tam z przodu, na pewno stoją dwie panienki, ładne parasolki mają.
Nie, są, dobra. W opór. Będę udawać, że nie wiem, co ja będę udawać. Powiem, że nie mam osiemnastu lat.
No dziś mama nie pozwala.
Powiem, że mama mi nie pozwala. Albo po prostu powiem, że nagrywam odcinek z Pokemonami.
A tu chyba, chyba nie rozumiem. Nie po polsku nie rozumiem. Ej, nie, głupio mi jest.
Czemu?
No bo ja obiecałem, że ja wejdę. Jak będę wracał.
No to możemy to gdzieś odbić w lewo.
Nie, dobra, idę w opór.
Gdzieś w lewo. No możemy jeszcze zawinęli, możemy się na tak możemy
Nie no są, ale no nie mogę, no. Jutro mam do szkoły.
No.
A nagrywam tylko odcinek poksów. <laughs> To znaczy nie poksów. No ale... Mam, mam kamerę. Jeszcze kaptur mi spada. Niestety.
Trzymać się.
Co?
Trzymać się.
Kapturek? Nie.
No wiesz, żeby się nie spadł, bo jak się spadnie, to będzie kaplica.
Kapturek jak mi spadnie, będzie kaplica.
No to nie, to się nie da, nie? Nie zadziała. Nie, dzięki, wracamy już.
Nie, dziękujemy.
Dzięki nawzajem.
Dziękuję. No także, także tylko je, jeden chłopak podszedł, to ten, któremu obiecałem, że wejdę, ale obiecałem, że wejdę, zanim usłyszałem, że jest striptease. Także...
Czy na pewno tak bardzo zniechęciło, nie?
Tak, striptease mnie zniechęcił. Nie to, że wolę chłopców, ale absolutnie.
A może męski też mają?
Nie, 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 ja tak zero seksu przed ślubem, zero ślubu przed seksem.
A, czy tak?
E, to jest dwie złote zasady. Ogólnie porno nie, absolutnie, wbrew spraw mojej religii. E, zero nagości, jak filmy plus osiemnaście, nawet takie na Polsacie, albo plus szesnaście, ja nie mogę. Oczy muszę zamykać. Mama mi opaskę wiąże wtedy.
Rozumiem.
Ogólnie to mam całe mokre spodnie.
No to ja trochę też.
O, ale tak to... Kurczę, nie ma tu już nic ciekawego. No, że mam cheerleaderkę, chciałem ją mieć.
Będzie nam tańczyć w mieszkaniu.
My idziemy jeszcze do Maka.
Jeszcze trzeba tego maka znaleźć, on gdzieś z przodu był.
A trzeba Maka znaleźć. Gdzieś będzie. Także my idziemy, ja idę do Maka przede wszystkim. Ja idę do Maka. Podkreślam, ja. Ja, Konrad.
No jak tam pracuje ten chłopak z y, poranku Kojota.
A, i walił gruchę do głównego zbiornika od szejka.
Dokładnie. Że on odwalił od jogurtów, ale to wiesz.
W Maku nie ma jogurtów.
A może mu to nie przeszkadza.
Ej, a ja wiem, gdzie tu jest Mak, wiesz?
No już nawet widać było, wiesz, zobacz, tam takie, takie żółte, zaraz będziesz widział.
Gdzie?
Jak wyjdziemy, że to coś takie do naklejania reklam.
Widzę. Widzę, chyba jest.
I taki ładny, duży.
Bo wolę Subway w tym momencie.
Ale racja.
To nie ma szejku.
W Subwayu?
No.
Jak będę chciał, to zrobię. Ej, ale jest taki pas, bo nie mam bonifikarty przy sobie.
Ojej. A może są kupony, ale ja no sprawdzę, bo no mój telefon nie lubi i on się nie chce naładować nigdy, bo są ważniejsze sprawy niż ładowanie telefonu, a potem płacze, jak idziemy na Pokemony.
Matko. Nie płacz, kiedy jadę. Poksy będą przy tobie. O kurde, czekaj. Bo tu znów jest chmara. Chmara, bezdomek, biedronek. No nie, dlaczego ja nie mam miejsca w plecaku? Dobra, Santret jakiś musi... Santret musi odejść.
Jeszcze nie masz tego wyewoluowanego?
Santreta nie.
A czemu nie?
No bo ja chcę ewoluować to i pokazywać ludziom, jak się ewoluuje Pokemony.
Aha.
Ej, mamy maka.
No mamy.
Ostatni Pokemon. No na pewno, jak go trafię, będzie fajnie. Czekajcie, ostatni Pokemon i idziemy do maka. Ja mam nadzieję, że on otwarty jeszcze.
Nie no, na pewno. Myślę, że ten tutaj to może być nawet całodobowo.
Ja wierzę, że nie. Dobra. Pajok nam uciekł. Kawałek dalej. Uciekł nam do maka. Także jedzie pociąg. My wchodzimy do maka, także żegnam się z wami i widzimy się następnym razem.
Na razie.
Na razie.